Jak ostatni raz się spotkaliśmy, w zupełnie byłaś innej stylizacji. No i tuż po naszej ostatniej rozmowie nastąpiła zmiana na włosach. Skąd w ogóle ten pomysł? Krótsze, rzadsze?
Wiesz co, ja chyba po prostu wtedy poczułam się taka przytłoczona tymi włosami i wtedy tego wieczoru podjęłam decyzję, że po prostu muszę ściąć włosy, bo na pewno będę się dużo lepiej czuła. Nie wiem dlaczego. Po prostu nie chciałam, raczej wiesz, też dziś przyszedł już czas, kiedy zakładamy dużo kurtek, swetrów, wszystkiego i gdzieś tam jak te włosy wchodzą długie, to ja po prostu mnie cały czas wszystko swędziało. Mówię, nie, muszą być krótkie, żeby mi tam nie właziły za głęboko. I tak stwierdziłam, dobra, tniemy. Ja miałam tak naprawdę przedłużone włosy, więc swoich ścięłam gdzieś tyle, to nie było aż tyle. Aczkolwiek no brakuje, raczej nie brakuje mi ich trochę, ale był żal na początku, a teraz się czuję bardzo dobrze, przynajmniej na razie, ile to kilka dni minęło i na razie na pewno zostaję w takiej fryzurze.
Jesteśmy dzisiaj na otwarciu butiku z biżuterią Zozo. Jak to jest patrzeć na siebie właśnie na ścianach w tak wielkim formacie?
Nie wiem, ja myślę, że to jest takie jakoś bardzo normalnie, nie wiem, jakoś już chyba bardzo, bardzo długo, od długiego czasu i bardzo często gdzieś tam widziałam swoje zdjęcia, nawet w jakichś butikach, w galeriach handlowych były nawet dużo większe. I jakoś tak normalnie, no wiesz, no jednak pracuję od długiego czasu jako modelka i no i gdzieś tam w pewnym momencie to się staje do ciebie takie bardzo naturalne.
Ale jesteś krytyczna wobec siebie, że patrzysz i mówisz, o kurczę, mogłam co innego zrobić?
Oj, bardzo, oj, bardzo jestem krytyczna, natomiast akurat wszystkie zdjęcia akceptowałam, więc nie ma tutaj takiego zdjęcia, które bym powiedziała, o nie, mogłam to zrobić, tamto. Jak oglądałam zdjęcia, to widzę od razu, Jezu, jak ja tutaj zapozowałam, to w ogóle nie pasuje. Ja jestem w ogóle ekstremalnie krytyczna do wszystkiego, do mojej osoby i do... No ja wiem, po prostu ja uważam, że ja wiem, co jest dobre i tylko ja wiem, co jest dobre. I nawet jak mi Mariusz powie, wiesz, nie wiem, wyglądasz dobrze, a ja się nie czuję dobrze, to mówię, weź przestań ściemniać, nie wyglądam dobrze i nie pokrzepi mnie to, ani, no jakby nie uwierzę mu w to.
A zdarzyło ci się kiedyś, nie wiem, na przykład zrobić jeszcze raz sesję, czy powiedzieć, że żadne na przykład zdjęcie się nie nadaje?
Nie, to tak, to nie zdarzyło mi się. Aczkolwiek są lepsze i gorsze sesje, wiadomo, ja też mam lepszy, gorszy dzień. Czasami po prostu jakoś, no nie wiem, nie do końca może czuję sesję i wtedy raczej tego pewnie nikt nie zauważa, raczej nawet ludzie mówią, że tego nie zauważają, ale ja widzę, że po prostu miałam, nie wiem, byłam zmęczona. Zresztą tutaj też my bardzo długo pracowaliśmy przy tej sesji, ponieważ pracowaliśmy chyba od 6 rano do godziny 1 w nocy i ja widzę na tych zdjęciach, które gdzieś tam zaczęły się od 11 wieczorem, że ja jestem na nich bardzo zmęczona. Każdy mówi, no co ty? A ja mówię, a ja widzę, że mam zmęczone oczy, to nie jest ten błysk wokół. Więc no ja to widzę, ale generalnie sesja bardzo, bardzo udana.